Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przychodzimy dzisiaj,
Ale dzisiaj dużo się dzieje.
przychodzimy do Was dzisiaj, żeby powiedzieć Wam, że normalnie siwy dym i dzikie węże.
<laughs>
Normalnie jesteśmy w szoku.
Akcja Liść Dębu.
Akcja Liść Dębu dzisiaj była. Słuchajcie, mamy dla Was info z ostatniej chwili. Jutro o dziewiętnastej trzydzieści będzie materiał o działalności.
W, w T V P.
On w T V P o dziewiętnastej trzydzieści będzie materiał. Bo wiecie, jutro jest ten dzień, nie? To, to święto. O!
<coughs> Tak.
Świę, święto niepełnosprawności jutro jest. Jutro będzie materiał. Się śmieję, święto niepełnosprawności.
Tak, tak.
No, ja bym to tak nazwała, że to jest święto niepełnosprawności. Święto ma niepełnosprawność jutro.
Tak.
<laughs> I co chcielibyśmy wam powiedzieć jako zajawkę, że, że będzie to inne wydanie tego święta. To będzie co?
Na pewno.
To będzie co? To wiesz? Co to będzie?
Nie wiem jak.
Jaki przekaz to będzie? Według ciebie? Ożywczy, odżywczy. O.
Odżywcze, o.
Odży- Mamy nadzieję, że będzie, że będziecie mogli się odżywić, albo pożywić, albo poczuć.
Na pewno energetyczny będzie.
No mam nadzieję, że z tego wyjdzie właśnie taki, że stworzą z tego taki przekaz, nie? Bo, bo my daliśmy siebie, siebie w, w takim ożywczym, czyli w takim e, łapaniu, łapaniu powietrza, ale właściwie otwartości, szczerości, takiej, wiecie, takiego ciągłego, nie chciałam, chciałam powiedzieć zachłanności, ale to nie chodzi o zachłanność.
No, myślę, że tak.
O takiej, że będzie wam się chciało, o. Że, że, że będzie wam się chciało.
No.
<laughs> To wiesz, aż odetchnął. Także w takim wydaniu i to była taka od razu, od rana akcja. A wiecie, to, to nie jest przypadek.
Bar- bardzo szybka.
Tak, a to nie jest przypadek, bo y, przez ostatnie lata, w ogóle dwadzieścia lat, to niestety na litości się to wszystko opierało, nie? Czyli płakać, płakać nad człowiekiem, płakać nad wózeczkiem, głaskać, tulić, miziu, miziu, piciu, piciu i tak dalej, i tak dalej, nie?
Tak.
A przyszłości, perspektywy żadnej.
Żadnej.